Cześć, z tej strony Kacper. Zapraszam Was na recenzję realme C trzydzieści trzy. realme C trzydzieści trzy to smartfon dość budżetowy, kosztujący w dniu premiery siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Tą budżetowość już niestety widać też po otwarciu opakowania. Nie znajdziemy tutaj chociażby etui, które raczej było już standardem chociażby w smartfonach realme. Poza tym biorąc telefon do ręki, już pierwsze co się rzuca w oczy to dość spora grubość oraz mocno przestarzały port micro U S B zamiast U S B typu C. Reszta już prezentuje się nieco lepiej, no bo obok tego złącza mamy jeszcze mikrofon, głośnik, a także gniazdo słuchawkowe. Na prawym boku są klawisze głośności, a także włącznik wraz ze skanerem linii papilarnych. Od góry nie mamy żadnych dodatków, natomiast po lewej stronie jest po prostu tacka na karty. Pozytywnie zaskakuje tył. Nie mamy tutaj zwykłych, takich nudnych plecków, tylko widać tutaj takie prześwity różnych kolorów, a także jakby zatopiony brokat, co szczególnie pod światło prezentuje się naprawdę ciekawie. Całość niestety bardzo mocno zbiera odciski palców, co jest jeszcze potęgowane brakiem etui. Na szczęście całość wydaje się dość solidna i nie czuć tutaj żadnych luzów, czy chociażby nie słychać skrzypienia. Na tym tyle od góry umieszczono dwa solidnie odstające oczka aparatów, poza tym jest dioda doświetlająca, oznaczenie aparatu, a także rzecz jasna logo producenta. Na przedzie znajdziemy wyświetlacz o przekątnej sześć i pół cala i rozdzielczości tysiąc sześćset na siedemset dwadzieścia pikseli. Jest to ekran I P S z poprawnymi kolorami i przyzwoitą jasnością maksymalną. Do tego całość perfekcyjnie reaguje na dotyk, więc do codziennego użytkowania sprawdzi się to jak najbardziej ok. Od góry mamy wcięcie, na którym umieszczono kamerkę do selfie, jest także głośnik do rozmów i to tak naprawdę wszystko. Smartfon działa pod kontrolą Androida dwunastego z nakładką producenta. Jest ona przebudowana wizualnie, jednak jak najbardziej spójna z całością systemu. Mamy też tutaj kilka mniej lub bardziej standardowych funkcji. Oczywiście jest więc chociażby filtr światła niebieskiego czy tryb ciemny. Mamy kilka gestów, między innymi takie, które zmieniają klawisze funkcyjne na przesuwanie po bokach i od dołu ekranu. Poza tym jest chociażby cyfrowa równowaga czy kontrola rodzicielska. Jest także kilka ułatwień dostępu, więc no praktycznie wszystko, co potrzebne w tym systemie znajdziemy. Smartfon działa pod kontrolą procesora Unisoc T sześćset dwanaście, do tego mamy cztery giga RAM, a także sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci na nasze pliki. Tę pamięć możemy jeszcze rozszerzyć za pomocą kart microSD, więc no możemy mieć tutaj naprawdę sporo pamięci, której przy codziennym użytkowaniu nie powinno nam zabraknąć. Jeśli chodzi o działanie smartfona, to jest zaskakująco poprawnie. Smartfon się nie przeładowuje, nie pojawiają się jakieś większe przycinki i przy takich codziennych czynnościach nie powinniśmy mieć powodów do narzekania. Przeglądanie internetu, social mediów czy chociażby oglądanie filmów będzie tutaj więc dość przyjemne, więc jeżeli nie potrzebujecie bardzo rozbudowanego sprzętu do mocno zaawansowanych funkcji, to ten sprzęt jak najbardziej może się sprawdzić. Z modułami łączności też jest jak najbardziej ok.
G P S dobrze radzi sobie z nawigacją, do tego Bluetooth nie rozłącza się podczas połączeń z innymi sprzętami, mamy też bardzo dobrze działające Wi-Fi, poza tym jest moduł L T E, który nie traci zasięgu i raczej nie zdarzają się sytuacje, żeby internet się po prostu rozłączył. Tak samo w rozmowach telefonicznych jest jak najbardziej ok i zarówno ja słyszałem dobrze osobę po drugiej stronie, jak i moi rozmówcy nie mieli powodów do narzekania. Szkoda jedynie, że nie mamy tutaj modułu N F C, przez to nie możemy zbliżeniowo zapłacić smartfonem w sklepach, co jednak staje się coraz bardziej popularne. Świetnie działa też skaner linii papilarnych. Wystarczy przyłożyć na ułamek sekundy palec, a odcisk zostaje już rozpoznany. Jest to więc zarówno skuteczny, jak i szybki sposób blokowania naszego smartfona. W smartfonie do dyspozycji mamy aparat główny, który ma pięćdziesiąt megapikseli. Do tego mamy drugą kamerkę bardziej pomocniczą o matrycy już trzech dziesiątych piksela. Ten aparat główny za dnia zaskakująco dobrze radzi sobie ze zdjęciami. Mają one przyzwoitą liczbę szczegółów, są jak najbardziej ładnie nasycone kolory i trudno w tej kategorii cenowej zarzucić im cokolwiek. Może trochę pod światło pojawiają się drobne problemy, jednak i tak jest w granicach normy. Nieco gorzej oczywiście będzie też nocą, szczególnie gdy przybliżymy poszczególne elementy, ponieważ szczegółowość drastycznie spada. Na froncie z kolei mamy kamerkę pięć megapikseli, która wystarczy no do takich podstawowych selfiaków, jak najbardziej również przeprowadzimy jakieś wideo rozmowy, jednak no po przybliżeniu widać trochę pikselozy, szczególnie w gorszych warunkach oświetleniowych. Do omówienia została bateria. Do dyspozycji mamy tutaj pięć tysięcy miliamperogodzin, co wystarcza spokojnie na około dwa dni pracy. Na ekranie uzyskamy od około sześciu do nawet dziewięciu godzin na ekranie, w zależności od tego, czy korzystamy z Wi-Fi czy transmisji danych oraz jaki poziom jasności mamy tutaj ustawiony. Baterię będziemy uzupełniać, jak już wspomniałem, za pomocą ładowarki z przewodem micro U S B i warto pamiętać, że ładowanie nie będzie tutaj zbyt szybkie, więc no chociaż tyle, że smartfon po jednym ładowaniu działa stosunkowo długo. Tak więc no podsumowując, czy warto kupić tego smartfona? Szczerze mówiąc, dość mocno bym się zastanowił. Bez wątpienia smartfon znajdzie swoich odbiorców, no bo wygląda całkiem atrakcyjnie, bateria będzie wytrzymywała długo, a moduł łączności czy chociażby system w podstawowych zadaniach działają bez większych problemów. Bez problemu też wykonamy podstawowe zdjęcia, czy chociażby posłuchamy muzyki za pomocą słuchawek z jackiem. Mimo to pamiętajmy, że nie jest to smartfon, który jest jakimś demonem prędkości, nie sprawdzi się w bardziej zaawansowanych zadaniach. Do tego do wad niewątpliwie trzeba zaliczyć to, że nie mamy tutaj modułu N F C do płatności zbliżeniowych, czy chociażby zastosowano micro U S B, które zostały już stanowczo wyparte przez U S B typu C, więc no jest to według mnie taki trochę krok w tył. Więc no tak naprawdę pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku raczej poszukałbym czegoś na przykład używanego, ale już nieco bardziej wyposażonego, no bo jak dla mnie to U S B typu C powinno być już w stu procentach standardem. A co wy sądzicie o tym sprzęcie? Czy wy byście go kupili, czy raczej szukalibyście czegoś innego? Dajcie znać w komentarzach. Zachęcam również do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale, a tymczasem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!